Witam, tu Tomasz Migdałek z blogu birofile.blogspot.com. Dzisiaj bohaterem wieczoru jest piwo Łowickie Amber Ale. Piwo w stylu American Amber Ale, 12,5 stopnia Plato, alkohol 5%. W składzie mamy wodę, sód, chmiel oraz drożdże, czyli tak bardzo, bardzo tutaj skąpa informacja na temat składu. Jeśli chodzi o chmiele, których użyto w łowickim Amber Ale, wiemy skądinąd, że są to chmiele amerykańskie, konkretnie odmiana Cascade oraz Galaxy. Rekomendowana temperatura serwowania 10 do 13%, piwo pasteryzowane, niefiltrowane, browar Bednary oczywiście, bo nie powiedziałem skąd piwo, z jakiego browaru, browar Bednary, browar rzemieślniczy, raz jeszcze etykieta, kapsel goły, tak wygląda kontra, etykieta i kontra, można powiedzieć, stanowią jedną całość. Jest QR kod, czyli nowocześnie. Ok, zobaczymy, co tam się kryje w butelce. Bardzo przyjemna, bardzo przyjemna nuta chmielowa. Fajny zapach, czuć charakterystyczną właśnie taką cytrusowo-ziołową nutę chmielu Cascade. Zapach słodki, rześki, chmielowy. Fajnie. Przelewamy. Piwo, jak wspomniałem, niefiltrowane. O, bardzo fajna piana się tworzy. Na razie może tyle, później sobie resztę przeleję. Bardzo fajna piana, jasno-beżowa, taka jaśniutko beżowa, bardziej można nawet ecru niż jasno-beżowa, zwarta, drobnopęcherzykowa, tafla równa, kremowa, elegancko. Bardzo fajnie to wygląda, zobaczcie. Praktycznie nie ma większych pęcherzyków, wszystko drobne, błyszczy się. Super. Kolor piwa miedziany. Kolor piwa miedziany, lekko opalizujące. Piwo jest niefiltrowane, więc ta opalizacja jest jak najbardziej uzasadniona. Bardzo ładny kolor. Super. W aromacie w szkle nic się nie zmieniło. Chmiel dominuje, oczywiście Cascade. Specyficzny aromat, żywica i cytrusy. Pijemy. Wasze zdrowie.
Jest wytrawnie. Jest dość wytrawnie. Nie jest to może bardzo intensywna goryczka, aczkolwiek jest. Krótka, przyjemna. To, czego mi trochę brakuje po tym pierwszym łyku, to bardziej wyraźnej kontry słodowej. W piwie w stylu American Amber Ale ona teoretycznie powinna być. Ta słodowość trochę mogłaby być bardziej wyraźnie zarysowana. Piwo jest przede wszystkim wytrawne, jest lekkie. Chmiel bardzo tutaj fajnie się sprawuje. Daje krótką, przyjemną goryczkę. Jest też karmelowość, wyraźnie zarysowana karmelowość, która też jakby no jest jakoś tam specyficzna dla tego stylu. Ale brakuje trochę słodowości dla mnie w tym piwie. Mogłaby ta słodowość być trochę większa, wtedy lepiej by kontrowała wytrawność goryczki, co nie zmienia faktu, że piwo jest smaczne. W aromacie też ta nuta karmelowa się pojawiła dość wyraźnie. Trochę wyszła na pierwszy plan, poza chmielowe akcenty, poza cytrusy. Ale jednak owoce tropikalne, cytrusy, trochę ziół, trochę trawy. To wszystko tutaj w aromacie mamy. Lekkie w smaku, dość orzeźwiające piwo w stylu Amber Ale, piwo łowickie. Tak wygląda. Raz jeszcze pokażę <clears throat> etykietę. Podoba mi się bardzo wykorzystanie w etykiecie motywów folkowych, ludowych. Jako Polacy mamy zbyt często kompleksy, jeśli chodzi o nasz folklor, naszą tradycję. Nie eksponujemy tego tak chętnie jak inne narody, a są nawet w Europie Wschodniej i Środkowej narody, które robią to znacznie chętniej od nas.
Na Bałkanach chociażby wszyscy się chlubią folklorem, dorobkiem tradycji. My troszkę się od tego dystansujemy, całkiem niepotrzebnie. Uważamy, że to obciach, nie wiadomo dlaczego. Tym bardziej cieszy takie silne, wyraźne zaakcentowanie właśnie motywów ludowych na etykiecie piwa łowickiego dla browaru Bednary, za to duże brawa ode mnie. Po przelaniu piwo się bardziej zmętniło, piana w dalszym ciągu świetna, aromaty chmielowo-karmelowe. Świetna piana naprawdę, zwarta, kremowa, gęsta, super. Chyba też będzie jakiś lacing tutaj, wydaje mi się. Jeśli chodzi o piwo, tak jak mówiłem, lekkie, orzeźwiające, przede wszystkim chmielowość, dość duża wytrawność, praktycznie nie ma tutaj słodyczy, są lekkie akcenty palono-karmelowe, przede wszystkim karmelowe. Szkoda, że nie ma słodowości. No to jest w sumie moje jedyne zastrzeżenie. Gdyby tej słodowości było więcej, piwo byłoby znakomite, a tak mogę powiedzieć, że jest dobre i śmiało mogę je polecić, zwłaszcza osobom, które wolą nieco bardziej wytrawne trunki. Piwo łowickie Amber Ale. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, za to, że byliście ze mną w tej kolejnej recenzji. Zachęcam Was do komentowania filmów na YouTubie, zachęcam Was do komentowania wpisów na blogu. Subskrybujcie kanał, wszystkie przyciski subskrypcji są na blogu. Pojawi się także przycisk subskrypcji w samym filmie. Polecam Wam także fanpage'a na Facebooku, odnośnik po prawej stronie bloga. Lajkujcie fanpage, udzielajcie się na nim, polecajcie go znajomym i pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie raz jeszcze. Piwo łowickie Amber Ale. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.